Nie wiem czemu, ale zawsze lubię bardziej testować duże urządzenia. Omada AX3000 Gigabit VPN Router. Także otwieramy. Jest to model ER706W. Sam jestem ciekawy, jak to wygląda. Lubię takie biznesowe edycje. Także otwieramy. Jak to wygląda w środku? Zobaczmy. Papiury nas zbytnio nie interesują. Interesuje nas samo urządzenie. Widać, że to jest Business Edition, metalowe całe. Coś takiego, ładniutkie. Już widzę, że jest port USB. Tutaj troszkę diod. Mamy tutaj SFP nawet. WAN łamane na LAN. Oczywiście WANem może być też ten port. Dodatkowo 4 porty WAN łamane na LAN. Ciekawe, czy wszystkie są WANowe. Bardzo mnie to ciekawi. Porty 1-gigowe, ale tu jest coś, że 100 na 10. Czyżby ostatni port był 100-megowy, fast ethernetowy? No raczej nie wydaje mi się, ale tak dziwnie zaznaczone. Dosyć oryginalnie, bo tutaj powinien być też ukośnik przy 1000. Z tyłu tylko wejście na 12 V i 3 porty na antenki, które też są tutaj oczywiście dołączone. Ładniutki sprzęt, podoba mi się. Lubię takie sprzęty ogólnie. Nie wiem dlaczego, jakiś taki jestem bardziej pro biznesowe rozwiązania. Mają u mnie większe propsy niż te takie cywilne modele. No i podłączymy sobie teraz antenki. Ciekawi mnie oprogramowanie tego sprzętu, jak wygląda. Tak samo jak na przykład w jakimś cywilnym routerku, czy się jednak troszkę różni. Interesuje mnie też zużycie prądu przez to urządzenie. To też jest dosyć ważna dzisiaj kwestia. No, TP-link Omada ładniutki. Co my tu jeszcze mamy? Zobaczmy. Oczywiście zasilacz. Jest tutaj też zasilacz. Zasilacz 12 V 2 A. Maksymalnie powinno to nam wziąć przy pełnym obciążeniu około 24 W. Ale ja myślę, że na pewno tyle nie weźmie, dużo mniej weźmie. Może z 8 W. Zresztą sobie sprawdzimy. Podłączmy sobie to urządzenie, zobaczmy, jak to hasa. Także zapraszam na testy. Całkiem fajny sprzęcik. Powiem Wam, że strasznie się jarałem na wieść, że ten sprzęt do mnie przyjdzie. Mam już tutaj wszystko podłączone. Konfiguracja tej Omady jest naprawdę banalna. W zasadzie to jak ją podłączycie, pojawi się specjalny taki kreator konfiguracji, który Was przez wszystko przeprowadzi. Nawet jeżeli podłączycie pod którykolwiek z portów WAN, łamane na LAN i jakiś kabelek, to sprzęt sam wykryje typ połączenia i no naprawdę nie jest to trudne. Ja już wszystko tutaj mam zrobione, ale co ja tu zrobiłem? Ja tylko ustawiłem sobie w tym kreatorze hasło do samego sprzętu, nawet nie zmieniłem tutaj adresu. IP jest standardowy, jak widzicie, 168.0.1. Oczywiście radzę go zmieniać na jakiś inny, bo no choćby dlatego, że będziecie mieli przez to problemy później z VPN-ami. Można dać nawet jakiś tam, nie wiem, tak jak ja mam na swoim domowym routerze 88.x, więc to już po prostu zależy od Was. I co my tutaj mamy takiego w tym routerku? No pierwsza strona, zupełnie inna jest ta stronka niż w routerze takim domowym. Mamy tutaj nawet temperaturkę procesora podaną, on jest oczywiście chłodzony pasywnie, nie ma tutaj jakiegoś wentylatora, pomimo że to jest sprzęt biznes, jednak jest wszystko chłodzone pasywnie, więc nie zalecam zakrywać wentylacji w nim, bo go po prostu możecie usmażyć. W zasadzie to w żadnym routerze nie powinno się zaklejać wentylacji, tych takich wylotów powietrza. I tak samo, jeżeli na routerze jest folia, odklejajcie ją. No chyba że chcecie mieć router przez tydzień czasu tylko. Zaczynamy. Co my tutaj mamy? Pierwsza strona. Mamy tutaj informację o modelu naszego sprzętu ER706W w wersji 1.0. 45 stopni temperaturka procesora. Tutaj taki fajniutki wykres nam się już rysuje. Całkiem fajnie to wygląda. Widać, że procesor ma Core 1, Core 2, czyli dwurdzeniowy. Są tutaj porty wymienione, WAN łamane na LAN, SFP oraz WAN 2. I oczywiście WAN 2 mamy podłączony kabelkiem pod źródełko internetu. Lecimy dalej. Co my tu jeszcze mamy? Tu można jeszcze, widzę, tutaj otworzyć. O, zobaczmy, co tam jest dalej. Statystyki ruchu tutaj jakieś są, widzę. Oczywiście one są teraz nieaktywne, ale można sobie je włączyć i powinno nam pokazać mniej więcej, jaki co ruch generuje. Także my sobie to włączymy tak dalej, żeby później zobaczyć, czy tutaj się coś pojawi. O, widzę, że już porty zaczynają się powolutku tutaj pojawiać. Zapewne mi tylko jedno urządzenie zacznie logować. Także szkoda czasu, lecimy dalej. Wireless status, zobaczmy. Tak, tutaj mamy dwie sieci aktywne. Ja sobie dwie sieci zrobiłem Wi-Fi. Oczywiście chyba nie muszę przypominać, że ten sprzęt działa w Wi-Fi 6. I prędkości, jakie możemy tutaj osiągnąć, no jeżeli macie coś, co obsługuje Wi-Fi 6, no to na 2,4 GHz macie do dyspozycji jakieś 500, no 600 megabitów na sekundę, a na częstotliwości 5 GHz macie do dyspozycji mniej więcej no 2,4 gigabita na sekundę. Tutaj mamy radio settings, zobaczmy parametry radio settings.
Tu jeszcze coś było, klient, zakładka. Aha, to tylko klienci są. Wireless settings, zobaczmy sobie. Tutaj mamy dla 2.4 jakieś opcje, a gdzie jest dla 5? Aha, tu się przełącza na 5 GHz. Dobra. Tryb BGN AX, oczywiście jest tryb Mixed aktywny, że wszystkie obsługuje naraz. Ładnie, ładnie, powiem Wam, że ładniutko. 40 MHz szerokości kanału, no to czyli te 600 MB w trybie MIMO 2x2 powinno nam osiągnąć. Oczywiście to i tak się dzieli jeszcze, bo MIMO 2x2 to są jakby dwie antenki, więc po połowie. Wiadomo, te parametry, które są podawane przez producentów, to są najczęściej parametry z jakiegoś laboratorium, więc ciężko jest coś takiego osiągnąć. Lecimy dalej, 5 GHz, tryb AC, AX i tutaj mamy też szerokość kanału 160 MHz. Ja tam nie zalecam 160 MHz ustawiać, bo to jest naprawdę no, ryzykowne, mogą zakłócenia się pojawiać z zewnątrz i wtedy Wam będzie to troszkę źle działać, aczkolwiek na tym sprzęcie tego nie testowałem. Przetestujemy, zobaczymy. Lecimy dalej. VLANy tutaj mamy, na razie mi VLANy jakieś nie będą potrzebne. Tak jak czytałem, na tym routerku mamy sprzętowe wsparcie dla VPN-ów. Mamy tutaj do wyboru IPsec, SSL, WireGuard, PPT, L2TP, VPN. Także wsparcie dla VPN-ów tutaj mamy całkiem spore. Zobaczymy, jak to wygląda. No i tutaj jeszcze można sobie też VLANy uruchomić na różnych, jak widzicie, interfejsach, na 2,4 GHz, na 5 GHz, oczywiście pewnie na interfejsach kablowych też to jest możliwe, ale ja na razie w sumie nie muszę tego robić. To Wam dopiero pokażę, jak będziemy się bawić gdzieś tą konfiguracją tego sprzętu. Co my tu jeszcze mamy za opcję? Scheduler, filtracja, filtrowanie MAC adresów. Jest tutaj wsparcie na mesh, ale to będę musiał Wam pokazać, jak już sobie podłączymy kontroler Omada i jakiś access point, bo w tej chwili nic tutaj Wam nie pokażę. To jest na razie taki instruktażowy filmik. W poprzednim filmie robiłem taki kontroler sprzętowy, ale tylko i wyłącznie ze switchem, który go zasilał po PoE. W zasadzie moglibyśmy tutaj do tego TP-Linka podłączyć switch, ze switcha po PoE zasilić dwa takie apeki. Do tego kontroler sprzętowy, który byśmy też zasilili z tego switcha. Coś wymyślę. To może być fajny film. Lecimy dalej. Network, porty WAN. Jak widzicie, tu może być WANem, nie mylę się, każdy port.
Zobaczmy, ale bajer, tu każdy port może być WAN-em. No, klasa. To znaczy prawie każdy, bo jeżeli wszystkie włączymy jako WAN, to LAN-em któryś musi zostać pomimo tego. O, widzicie? I nie mogą być wszystkie na raz. No, na przykład LAN-em mógłby zostać na przykład port SFP, jeżeli go nie potrzebujemy. O, ten SFP. Wtedy czwóreczkę możemy sobie zrobić też LAN. O, no tak, tak myślałem. Nie da się wszystkich portów zrobić jako porty WAN. Musi jeden zostać jako LAN, którykolwiek z tych. No i tu jeszcze jest opcja WAN LTE, ale to jak sobie modem podłączymy po USB-ku. Jak to zaznaczymy, niestety nie wpływa to na resztę portów i tak musi być jeden LAN zostawiony, czyli na przykład port SFP Bayer. Powiem Wam, że Bayer. Warto mieć tyle WANów. Można sobie, no jak ktoś jest bogaty, może sobie 5 operatorów wziąć internetowych. I jak jeden wysiądzie, to na drugiego go przełączy. Jak trzech naraz wysiądzie, to na czwartego, nie? Fajne. No to jest sprzęt biznesowy, to nie jest zabaweczka domowa. Chociaż spotykam już w routerach domowych, na przykład po dwa porty WAN. Zdarza się już. LANy IGMP version 2.3. Wiecie co? Powiem Wam, że musiałem go wziąć do pracy, przetestować, zapodać mu multicasty. Ciekawe, czy dałby sobie z tym radę. Mam multicasty z takiej firmy SGT i to idzie przez router, tak zwany router PIM. Mamy w tej chwili podłączony tam taki starusieńki Cisco, który nie dość, że wyje, to jeszcze dużo prądu żre. I tak ciekawi mnie, czy dałoby radę z tego sprzętu coś takiego zrobić. Czy procesor w tym routerze dałby radę, bo podejrzewam, że dałby radę. Zwłaszcza, że tak sobie tutaj patrzę i on chyba faktycznie może w trzeciej warstwie też pracować. Ale to jeszcze muszę ogarnąć, bo to jest trudniejszy temat. No może być ciekawe też. To będę musiał sobie ogarnąć, to jest inna sprawa. Może ma taką opcję. Tu nie wiem, czy tutaj wszystkie opcje będą w menu webowym dostępne. Być może trzeba przez konsolę się łączyć, to też trzeba by było ogarnąć, bo w przypadku Cisco wszystko się robi w konsoli. Na pewno będą z tego jeszcze jakiś film. Mam nadzieję, że TP-Link się zgodzi mi to trochę dłużej zostawić. Lecimy dalej. USB modem. No tak, możemy sobie modemik podłączyć pod port USB. Raczej nie będę z tego korzystał. I jest ok. Można zrobić dysk USB, można też tutaj podłączyć. Bo myślałem, że nie można, że to jest sprzęt tylko biznesowy, to nie dodadzą tej opcji. Jest ta opcja, super. I to jest USB 3.0. Super.
No tu jest jeszcze jeden fajny bajer, patrzcie, auto backup. Nie, wreszcie moja skleroza się skończy i problemy z backupem. Możecie sobie backupować config całego gractwa na dysku USB. I to jeszcze auto backup. Zajebiście. To mi się podoba. A nawet upgrade firmware. Super. No, widzę, że wpadli na pomysł, jak wykorzystać port USB. Pewnie ktoś zadał pytanie, co zrobimy, tylko port dla dysku NAS i ewentualnie modemu USB. A szef odpowiedział, nie, zrób auto backup. No i ktoś zrobił. Jest zajebiście. VPN-y tutaj też są. Można sobie do VPN-ów dodać nawet IP pool list. Powiem Wam, że taki trochę zaawansowany ten routerek jest. Jednak to jest biznesowy sprzęt. Lecimy dalej. Transmisja, natowanie, serwery wirtualne, przekierowanie portów, DMZ. No, wszystkie te podstawowe opcje tutaj mamy. Kontrola przepustowości, zobaczmy. Enable Bandwidth Control, ale co my tutaj możemy kontrolować? Przepustowość czego? A tu jest add, dodajmy coś. Network IP Group, WAN. Tak, możemy sobie portem na przykład sterować, albo całą grupą adresów IP. No, przydatne, bardzo rozbudowane tutaj jest. To mi się podoba. Quality of Services też tutaj mamy. Też sobie można tutaj poograniczać, czy jakieś priorytety porobić. Wsparcie dla VoIP-a? Myślałem, że to już wymarło śmiercią naturalną. No ale operatorzy VoIP-owi póki co jeszcze istnieją. No dobra, nie przesadzajmy. Sesja. Session limit. O, można komuś wyciąć sesję, ale do czego to służy? Dajmy, co on tutaj chce dodać? Name, group, IP group, max session. Nie wiem, do czego to służy. Po angielsku coś tutaj mamy. Session limit. Ile sesji można użyć? Ile zasobów sieci zużyć? To muszę poczytać, do czego to służy. Ciekawe, to jest chyba limitowanie sesji różnym urządzeniom. Tylko nie wiem, do czego to dokładnie służy. Ale ciekawa opcja. Wydaje mi się, że ciekawa. Load balancing, link backup, online detection.
No to pokazuję porty. Dobra, lecimy dalej. Tak na szybkiego to robię, bo nie mam za dużo czasu. Widzę, że tutaj firewall jest jakiś taki dosyć fajny. Anti-ARP spoofing. Ciekawi mnie, czy jest w firewallu, no może nie firewallu, ale w ogóle jakieś zabezpieczenie, które wykrywa serwer DHCP podłączony pod port LANowy, który rozdaje adresy na przykład i robi rozpiździel w sieci. Musiałem trochę dłużej poszukać. Ciekawy, czy on ma taką opcję. Takie bardziej zaawansowane sprzęty to mają, tylko te sprzęty z reguły są no drogie. Nie widzę tutaj tego na razie. Robię to tak na szybkiego, więc też mogę to przeoczyć. Filtrowanie stronek. No, powiem Wam, że ciekawy jest ten sprzęt. Ma dużo takich biznesowych opcji, ale też do domu w zasadzie się nadaje. Bardzo zaawansowane filtrowanie na przykład stron internetowych. Tutaj cały ten firewall. Się zastanawiam, czy takiego sobie do domu nie kupić. Ciekawe, ile to prądu żre. VPN, IPsec, GRE. Co to jest GRE? Nie znam tego. Jakiś VPN, ale nieznany mi. WAN. Oczywiście szyfrowany. Local GRE IP, Remote GRE IP. To też trzeba poczytać, co to jest. GRE VPN, enkapsulacja pakietów sieciowych w sieci. To muszę poczytać. Nie wiedzieć, co to jest. Lecimy dalej. Mamy trochę tych VPN-ów, więc spoko, jest ich całkiem dużo. Nawet podstawowy OpenVPN. SSL VPN. Osobna zakładka jest na VPN jeszcze SSL. O. Serwer. Ja Wam powiem, że ten sprzęt jest naprawdę zaawansowany. A mnie interesuje jeszcze jedno. Tutaj właśnie ta zakładka admin. I czy jest SNMP? No oczywiście, bo kiedyś się spotkałem z biznesowym sprzętem innej firmy, który SNMP nie miał nawet. Masakra. Logi systemowe tu jakieś mamy ciekawe. No, czasóweczka widzę jest też. LEDy, diagnostyka. Tutaj możemy sobie cały ten kontroler dodać. Cloud-Based Control Management. W chmurze możemy z tego korzystać, czyli nie musimy nawet przekierowania IP-ków robić, tylko można sobie tutaj włączyć ten cloud coś tam i przez stronę TP-Linka by to wszystko szło.
Factory Defaults, Admin Setup. Powiem Wam, że mi się podoba ten sprzęt. Ma tyle opcji. No, klasa. To jest sprzęt, który może po kilkaset urządzeń zasilać, sądząc po ilości tych opcji, które tutaj są, zasilać w internet.
Zrobimy sobie taki mały test. Zobaczymy, po jakim czasie urządzenie nam się uruchomi. Także startujemy. Mamy tutaj odpalony stoper. Zobaczymy, po jakim czasie urządzenie nam się uruchomi. Oczywiście momentem pełnego uruchomienia będzie zapalenie się tutaj tej diody WAN. Urządzenie jest wpięte już do prądu. Stoper aktywny. No i pozostaje nam tylko poczekać. Około minuty 51 sekund trwa taki booting time. Tak się zapalił port WAN. Czyli no, licząc do 2 minut potrzebujemy, żeby urządzenie nam się odpaliło. Chyba dodam taki booting time standardowo do testów różnych sprzętów sieciowych.
Co jeszcze? Speeda zobaczmy. Ja mam w tej chwili łącze internetowe przyspieszone. Dostałem mały upgrade, modem kablowy technologii DOCSIS 600 mega wyciąga ponad. No i tu mamy 300. Niestety karta sieciowa, którą posiadam, działa tylko w trybie AC. I to jeszcze MIMO 1x1, więc no, ucina trochę tej prędkości. Ale mam jeszcze smartfona, który też działa w AC i sobie na nim zmierzę. Tylko że no to stary smartfon dosyć, bo to jest z 2017 roku. Motorola XC1650. Zobaczmy, ile uzyskamy na niej prędkości. Tylko tego speed testa już sobie wyłączę. A odpalmy na smartfonie osobno. Jakoś nie lubię na smartfonie speeda mierzyć. Nie ufam tym wynikom. No i tutaj już sobie leci na smartfonie. Nie wiem, czy będzie widać. 320 w tej chwili jest. 320 megabitów na sekundę. O, 350 megabitów na sekundę. Jak na smartfona i kartę AC to już całkiem nieźle. 358 megabitów na sekundę osiągnęliśmy na takim starym smartfonie, czyli ładny wynik. Ładny. I jedyne, co nam pozostaje, to zrobienie jeszcze speed testa na takiej karcie sieciowej, która jest podłączona po kabelku UTP do komputera, ale ona się komunikuje radiowo z naszym routerem i w dodatku w Wi-Fi 6.
I oczywiście nie będziemy frajerami. Ustawimy tą kartę na 160 MHz szerokości kanału na 5 GHz. Sam jestem ciekawy, ile osiągniemy, bo podobno tutaj jest 2,4 gigabita na sekundę do wykorzystania. Tylko jak ja to zrobię? I tu muszę pomyśleć, bo ja chcę zmierzyć interfejs radiowy. Mój stary komputer z procesorem 1,2 GHz, który tam mam jako serwer z boku, pomimo że ma kartę gigabitową, to przy 400 megabitach się zatka. Widzicie, tutaj się właśnie zaczyna problem, kiedy trzeba by było pomyśleć o budowie powoli sieci 10-gigabitowej, bo w tej chwili ogranicza mnie ten 1 gigabit i się zaczynają kłopoty. Będę musiał to przemyśleć jeszcze, więc chyba nie przekroczymy tego gigabita, bo nawet jeżeli zmierzę to po Wi-Fi 6 urządzeniem, które podłączyłem sobie pod komputer, to w komputerze mamy port gigabitowy i tu się robi problem. Nie mam sprzętu, którym mógłbym powyżej gigabita Wam pokazać speed testa, samego linku radiowego. Nie mam takiego sprzętu. No nie mam karty sieciowej w laptopie, która by działała w trybie AX. Sprzęcik, powiem Wam, bajerancki. Jest tutaj masę ustawień. Ja chyba będę się tym bawił niedługo jeszcze i to porządnie, bo tu jest tyle fajnych ustawień, że jestem w szoku. Podłączę sobie swój serwer pod to, przekierujemy porty, zrobimy jakiegoś VPN-a. Podoba mi się. A właśnie, miałem zobaczyć, czy tutaj jest nasz ukochany SSH. Czemu ja tego nie widziałem? Gdzie jest SSH? Gdzie on się schował? Tu widzę HTTPS jest jeszcze szyfrowany, ale nas interesuje dostęp przez CLI jeszcze. Czy w ogóle jest tutaj takie coś? SNMP jest, chociaż tyle dobrze. To chyba nie ma SSH. USB 3.0 na pamięć lub modem. 128 MB pamięci NAND, 512 aż mega pamięci DDR4 w dodatku jako RAM. Nieszyfrowany GRE, szyfrowany. Od prędkości nawet są VPN-ów podane, patrzcie, GRE, nieszyfrowany, 624 megabity na sekundę, a szyfrowany 300. WireGuard VPN 393, ilość równoczesnych sesji 150, nowych sesji na sekundę 5,1, statyczne IP notowanie 937. Fajnie, że tutaj takie wyniki ktoś podał na tym sklepie internetowym. No super, klasa. No tu są jakieś ciekawe informacje. Płynne łączenie punktów dostępowych EAP wspierających technologię Mesh. Ja tam, no z tym Mesh to tak, wiecie, nie przepadam, bo jednak wolę kabelkiem łączyć różne jakieś apeki, a ten Mesh to takie jest, no, sieć kratownicowa ogólnie, no. No chodzi to tylko, że jak się spieprzy, to przestaje działać, nie?
Wrażliwe jest na zakłócenia. No, nie jestem fanem tego. Ja wiem, że wszystko idzie w kierunku bezprzewodowym i ludzie nienawidzą mieć kabli w domu. Ja sam mam dużo kabli, mnie to wkurza czasem. No ale wszystko idzie w kierunku bezprzewodówki, jednak no, kabel lepszy jest. Pod względem stabilności przynajmniej. I szybkości, i jakości połączeń. Awaryjności. Kurczę, no fajny sprzęcik. Dobra, nie będę Wam tutaj głowy zawracał dłużej, bo w sumie muszę już spadać. Ten sprzęcik sobie potestuję, na pewno jeszcze będę jakieś filmy z niego robił. Mam w planie na pewno serwer na tym sobie podłączyć, bo w sumie nie mam gdzie go podłączyć. W ogóle mam Saigon, muszę zrobić z moją siecią domową kompletny rozpiździel i jeszcze raz wszystko podłączyć, bo za dużo jest tego i w sumie nie działa mi to też prawidłowo, tak jakbym chciał, żeby działało. Także do następnego filmu, oczywiście budowę sieci domowej też pokażę na filmie. Także trzymajcie się, cześć.